Siema, z tej strony Trollba, dzisiaj wam pokażę, jak ustawić szybko 4:3 w Fortnite, które działa. Tu macie datę, jak coś, kiedy to robię, także na pewno działa. I teraz tak, wchodzicie w procent appdata procent, dajecie appdata, local, Fortnite game, saved, config, Windows Client, Game User Settings. Aha, jeszcze w Game User Settings nie wchodzicie, tylko dajecie prawym na to. Właściwości, jeśli macie zaznaczone do odczytu, to to oznaczacie i dajecie zastosuj, po czym OK. Następnie wchodzicie w Game User Settings i tutaj szukacie takich dwóch, no w sumie dwóch, czterech opcji zmian rozdzielczości, czyli to, to, to i to. Te cztery opcje zmieniacie na rozdziałkę 1280 na 768. Tutaj to samo wpisujecie, po czym dajecie plik, zapisz i możecie zamknąć to. Następnie zmieniacie rozdziałkę waszego pulpitu, wchodzicie w panel sterowania Nvidia. Chyba szybko się odpalaj. Aha, zachęcam do dania łapki w górę i suba na kanale, na pewno filmów takich będzie więcej, także jo. Dobra, wchodzicie, zmiana rozdzielczości. Tutaj szukacie tej rozdzielczości, jeśli jej nie macie, to dodajecie ją w prosty sposób, dajecie dostosuj. Utwórz rozdzielczość dostosowaną i tutaj dajecie tak, wpisujecie tę rozdzielczość 1280 na 768, dajecie następnie test, OK, i tutaj też dajecie OK i tutaj ją wybieracie, ona powinna się tutaj gdzieś pojawić. Także po wybraniu tego wszystkiego zrobienia, to wchodzicie w dostosuj rozmiar i pozycję pulpitu. Nie? I to tak, tutaj wybieracie wybierz tryb skalowania, dodajecie pełny ekran, następnie wykonaj skalowanie na monitorze, nie na procesorze graficznym, tylko na monitorze. Zaznaczacie pomiń tryb skalowania ustawiony przez gry i programy. I tutaj ustawiacie tą rozdziałkę, tą bieżącą, którą powinniście mieć teraz ustawioną. I jeśli wam się tu pojawi zastosuj, to możecie to zastosuj wcisnąć. Dobra, po zrobieniu tego dajecie X-a i wchodzicie w waszego Fortnite. Ja tylko wam szybko scenę przełączę. Dobra, cyk. Zobaczę tylko, czy widzicie. Widzicie, dobra, gitara. No i dobra, i po zrobieniu tego normalnie możecie grać w Fortnite. Tu już nic nie zmieniacie. Pokażę wam, że to działa, żeby nie było, że scam czy coś. Na szybkiego. Także guys, jeśli wam pomogę, to zostawcie łapę w górę, dajcie suba na kanale i tak dalej. Nie takie poradników będzie na pewno więcej i tak dalej. Piszcie mi jeszcze, w czym miałbym wam pomóc. Wiecie, o co chodzi, nie? Aha, i zapraszam na nowy film na kanale, w którym zarządzamy tą, kurczę, rekrutację do teamu ARKFIS. Jeśli jesteś kozaczkiem i szukasz teamu jakiegoś w Fortnite, to zapraszam cię bardzo serdecznie. Mordeczko. No i dobra, zrobię wam cięcie, jak będziemy w gierce, no to normalnie wam pokażę.
Dobra, jesteśmy już w gierce, jak widzicie, wszystko ładnie działa, mam 4 na 3, jest gituwa. Żeby nie było, tu macie tę rozdziałkę, wszystko jest git. Postacie są rozciągnięte u mnie. Także, no, jeśli wam pomogłem, to zapraszam serdecznie do kolejnego filmu. Widzicie, normalnie wszystko ładnie widać. Także zapraszam również do poprzedniego filmu, do którego powinna się pojawić anotacja. I link macie jeszcze w opisie. Rekrutacja do teamu ARKFIS, także zapraszam. No i co? Do następnego. Siema!